Halo, halo, moi drodzy, jadąc autostradą z Częstochowy do Katowic, jak zobaczyłam szyb w kopalni, to tak mi się, słuchajcie, milusio zrobiło. Potem był komin, czy tam najpierw komin, a potem ten szyb. Potem już jak zjechałam z autostrady, e, kolejny szyb i tak, tak, tak stwierdziłam, że ja kocham ten nasz Śląsk, lubię ten nasz e, krajobraz. piętnaście, może, może trochę więcej lat temu chciałam się przenieść do Hiszpanii, ale jednak wybrałam Śląsk, wybrałam Katowice, to miejsce e, do życia. Kto wie, może kiedyś, może kiedyś je zmienię, ale w chwili obecnej mam tu chyba jakąś robotę jeszcze do zrobienia. Do tego trudu, ciężkości, znoju, który, który tej energii, którą tu da się, e, da się czu-, czuć e, e, poprzez tą ciężką pracę, poprzez losy e, Ślązaków. Więc e, mam jeszcze, mam taki, wnoszę ten pierwiastek lekkości, radości, uśmiechu, więc e, zarażam e, tym uśmiechem, lekkością, właśnie radością e, inne osoby i pokazuję, że można inaczej, że nie zawsze trzeba wszystko osiągnąć właśnie w tym trudu i znoju, że można, można z, z, poprzez zmianę swoich przekonań, yy, nawet nie trzeba pracy zmieniać, yy, ale sprawić, że twoje cele, twoje pragnienia, marzenia, pieniądze będą się kreować w twoim życiu z radością. Więc trzymajcie się. Pięknej niedzieli!